Dzisiaj w szkole w Sipiorach odbyło się uroczyste nadanie sztandaru.
Dnia dwunastego października dwa tysiące pierwszego roku szkoła otrzymała imię patrona Pamięci Obrońców Niepodległości. Było to uwieńczeniem naszych dążeń, które obraliśmy w związku z kierunkiem działań wychowawczych, a zarazem hołdem złożonym przodkom i przeszłości. Dziś gromadzimy się w murach sędziwej szkoły po raz kolejny, po raz kolejny w obliczu doniosłego wydarzenia, jakim jest nadanie szkole sztandaru. Sztandar jest od wieków symbolem tradycji, patriotyzmu, honoru i jedności. Jest znakiem, który łączy tych, którzy wyznają te same wartości, których jednoczy ta sama kultura.
Piękne imię, jakie nosi szkoła, w której się znajdujemy, nadaje niezbywalne prawa do tego, żeby posiadać sztandar. Znak wyróżniający wszystkich tych, którzy ponosili największą ofiarę w imię wartości dla nas wszystkich Polaków najwyższe. Za wolność, niepodległość. Pod sztandarami walczyli nasi ojcowie. Dzisiaj sztandary nosimy dumnie w czasie pokoju i Komitet Honorowy, któremu mam zaszczyt przewodniczyć, to co wykonał, tą pracę, którą wykonał, robił dlatego, aby szkoła nosząca to wspaniałe imię z dumą i godnością nosiła sztandar. Szanowna Pani Dyrektor, proszę przyjąć ten akt, przechowywać na pamiątkę potomnym.
Dziękuję serdecznie, panie burmistrzu, w imieniu całej społeczności szkoły. Dziękuję bardzo. Przyjmując sztandar, wyrażam serdeczne podziękowanie za tak cenny dar. Pragnę zapewnić, że jest on symbolem wartości, ku których zmierzamy, wychowując młodzież naszej szkoły. Jednocześnie zobowiązuję się w imieniu społeczności szkolnej do poszanowania tego sztandaru.
Dziękuję. Komitet Honorowy wstąp. Teraz nastąpi prezentacja sztandaru przez panią dyrektor Iwonę Musioł.
Pierwsza strona naszego sztandaru, awers, to orzeł, symbol państwowości polskiej, umieszczony na czerwonym polu. U dołu widnieje półkolisty złoty napis Bóg, honor, ojczyzna. Na drugiej stronie sztandaru, w rewersie, w centralnym miejscu widnieje symbol pamięci narodowej. Otacza go zielony wieniec laurowy.
Ze wzruszeniem obejrzałem tą uroczystość, wysłuchałem sam jako aktywny uczestnik tego wydarzenia. Czuję się wzruszony, wyróżniony. Chcę podkreślić, że szkoła jak najbardziej zasłużyła na to, aby ten znak wyróżniający otrzymać. W swej dotychczasowej postawie, wychowując wiele pokoleń Polaków, patriotów, którzy również walczyli i umierali za ojczyznę, cierpieli za tą ojczyznę, powoduje, że dzisiejsza uroczystość ma głęboki moralny sens. Ja w imieniu całej społeczności naszej gminy, jako burmistrz chciałbym pogratulować pani dyrektor determinacji i tego wysiłku organizacyjnego, który spowodował, że dzisiaj spotkaliśmy się tutaj w tak podniosłym momencie.
Drodzy uczniowie, przekazuję sztandar w wasze ręce. Niech prowadzi was ku lepszej przyszłości. Niech zawsze będzie symbolem godności i powinności uczniowskich. Noście go z dumą i strzeżcie jego honoru.